Cześć. Chcę Ci pokazać malwy, które wyrosły na środku ulicy pod latarnią. Przepięknie kwitną. I tu nawet chyba złapałam trzmielika. Bo nie, to jest... Myślałam, bo przed chwilą latało tutaj. Zobacz, jakie piękne. I to jest naprawdę taki piękny, rozkoszny widok na samym środku ulicy. Tak to jest w Płocku na osiedlu. Także pozdrawiam ciepło, wakacyjnie, wszystkiego dobrego. Może tylko Ci dopowiem, że zwykle malwy rosną pod blokiem, w którym teraz mieszkam, w domu rodzinnym. Nawet z tyłu trochę widać klatkę, to z drugiej strony rosło zawsze morze malw. W tym roku jakoś wyjątkowo nie. Jest ich niewiele i są bardzo karłowate i dlatego te szczególnie cieszą moje oko. Także tym razem się nacieszę z tej perspektywy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam ciepło. Pa.